Cześć, jestem Ola i dzisiaj Was nauczę, jak się robi stopę. Najpierw krzyżujemy nitkę na dwa i zakładamy na kciuk i mały palec. Teraz wskazującym palcem ciągniemy od góry i on od nas odchodzi, żeby było skrzyżowanie. Teraz wskazującym i serdecznym palcem bierzemy tą nitkę i tą i ciągniemy. Teraz kciukiem bierzemy nitkę, która jest pomiędzy kciukiem a wskazującym palcem i ciągniemy. Teraz małym palcem bierzemy nitkę, która jest pomiędzy wskazującym a środkowym palcem i ciągniemy. Teraz puszczamy z kciuka i małego palca. I teraz tą nitkę możemy sobie puścić i patrzymy, że tu są dwie nitki i dolną ściągamy. Tak samo na małym palcu dolną ściągamy. Teraz kładziemy naszą stopę na blacie w ten sposób i dorabiamy jej piąty palec. I trochę ją uformujemy, żeby była bardziej jak stopa. Stopa gotowa.